Jest godzina 23, jest ciemno widno. Jesteśmy w miejscu, które nazywa się Arctic Henge. Są to takie monumentalne kamienie poustawiane, tak jak widzicie. Jest to coś na wzór zegara słonecznego.
Arktyczny Henge jest ogromnym zegarem słonecznym, którego celem jest uchwycenie promieni słonecznych, rzucanie cieni w określonych miejscach i przechwytywanie światła między ustawionymi bramami. Głównymi bohaterami tej konstrukcji są krasnoludy, polarne słońce, neopogańskie wierzenia i mitologia nordycka. Inspiracją był również poemat Völuspá, Przepowiednia wieszczki.
Jest to na totalnym zadupiu. Jest tam jakaś mała wioseczka, jakaś cywilizacja tu jest, ale w drodze do tego miejsca nie było tak naprawdę nic.
Imponujący monument znajdujący się w Raufarhofn, jednej z najbardziej odległych i wysuniętych na północ wiosek na Islandii, położony jest po sąsiedzku z kołem podbiegunowym północnym. Dookoła rozpościerają się płaskie tereny, co nie jest przypadkowe. Dzięki temu polarne słońce i cień idealnie współgrają z tą kamienną konstrukcją.
A no i o mało co nie rozbiłem drona.
Tak, opowiedz o tym.
Nic tu nie ma, tak naprawdę, a mało co nie rozbiłem Mavica.
Chciał wylądować na kamieniu, w takim kamieniu.
No.
Kto na takim kamieniu ląduje? Marcin.
<laughs> Nie wiem, czy to się nagrało, <laughs> ale koń właśnie puścił bąka.
To nie ja.
Ciekawe, czy będzie śmierdzieć. Właśnie wyszliśmy z knajpy, w której dzisiaj jedliśmy sobie śniadanko.
Pyszne jedzonko.
Pyszne jedzonko, mili ludzie.
Tak, co miałeś?
Ja miałem zupkę z owoców morza, krewetki, jakieś tam ryby, nie wiem co dokładnie, <laughs> ale było bardzo pyszne.
Ja miałam burgera, miałam ochotę na jakiegoś super dobrego burgera i taki się okazał. Był przepyszny. Teraz zabieramy was w mały rejs. Przygodę zaczęliśmy w porcie w centrum miasta. Okej?
Where are you from? From Poland.
From Poland.
A dzień dobry!
<laughs> Dzień dobry.
<laughs>
Po wejściu na pokład oboje poczuliśmy zew morskiej przygody.
Lekki stres, ale tylko lekki.
Na statku dostaliśmy ciepłe ubrania oraz kilka instrukcji dotyczących rejsu.
I think that's it from the basics. Right now we can go to whale watching.
Myślę, że nie było to drogie w porównaniu do tego, co można było zobaczyć.
No, zdecydowanie.
Idziemy jeść.
Idziemy jeść.
W drodze powrotnej zostaliśmy poczęstowani ciastkiem cynamonowym oraz gorącym kakao. Całość trwała 3 godziny oraz kosztowała 730 zł za dwie osoby.
Jak było?
O Jezu, było super. Widzieliśmy 4 razy wieloryba z bliska i 2 rodzaje wielorybów widzieliśmy. Widzieliśmy humpback whales i widzieliśmy jakie? Milky whales?
Jak się okazuje, to co widzieliśmy ostatnim razem na zachodnim wybrzeżu, nie był <laughs> delfin.
Uwaga, czekaj. Ani rekin. Delfin! To był wieloryb milki.
To był prawdopodobnie właśnie ten.
Generalnie wieloryb podczas zanurzenia wysuwa ogon, a te milki tego nie robią. Po takim czymś właśnie można stwierdzić, że ten wieloryb będzie nurkował i nie będziemy go widzieć przez następne 5 do 40 minut.
Siemanko.
Cześć.
Dzisiejszy dzień zaczynamy od porządnego salta.
Nie chcę. Ja nie jestem show woman. Wow! Dawaj, dawaj! Może bym zrobiła.
Rozgrzewka jest, teraz można chodzić po górach.
Po rozgrzewce udaliśmy się w kierunku zachodniego wybrzeża, zostawiając północno-zachodnie fiordy na następną podróż. Po drodze zatrzymywaliśmy się na kawę w przydrożnych stacjach.
Proszę bardzo.
W trakcie jazdy mijaliśmy malownicze miejscowości położone pomiędzy pięknymi górami, podziwialiśmy wspaniałe islandzkie krajobrazy i niejednokrotnie zatrzymywaliśmy się, by sfotografować konie. Nie zabrakło również zaplanowanych filmowych projektów z wykorzystaniem przygotowanych wcześniej kostiumów w klimacie wikingów.
Na foczki. Czemu szepczesz?
Bo tutaj jest quiet zone i nie wolno głośno mówić.
Foki w ich naturalnym środowisku obserwowaliśmy na plaży Ytri Tunga na półwyspie Snæfellsnes.
Tam leży i tu 4.
I właśnie w taki sposób przejechaliśmy całą drogę numer 1.
Co tam wcinasz?
Hot doga islandzkiego. To jest taka bułeczka przecięta na pół. Można sobie wziąć albo ze zwykłą cebulką, albo z cebulką prażoną, albo też bez. Do tego wybrać sos i mamy kiełbaskę albo parówkę. I teraz, co ciekawe, te kiełbaski, one nie są smażone czy tam przypieczane na tym takim sprzęcie, jak na przykład w polskich stacjach, tylko one są gotowane. Oni mają takie specjalne miejsce, w którym mają wodę i w nich kiełbaski.
Zatankowaliśmy właśnie.
Te stacje to jest w ogóle super opcja dla introwertyków. Nie musisz z nikim gadać. Po prostu możesz sobie podjechać, ogarnąć ile trzeba zapłacić, zatankować i nara.
Tak, dokładnie.
Nikomu się nie musisz tłumaczyć.
Nie lubicie z ludźmi gadać, to możecie sobie tankować do woli. I nikt wam dupy nie zawraca.
No i jaki mamy plan na dzisiaj? Tak naprawdę objechaliśmy już całą wyspę. Zostało nam jeszcze kilka dni tutaj pobytu i stwierdziliśmy, że wrócimy sobie na południe, bo tam nam się chyba najbardziej podobało. Podogrywać i pozwiedzać, czego jeszcze nie udało nam się zwiedzić. Planujemy wstawać troszkę szybciej niż zazwyczaj wstajemy, żeby skorzystać z tego jak najwięcej i żeby spotkać jak najmniej ludzi. No a najlepiej zwiedzać wtedy, kiedy inni śpią, czyli super wcześnie rano, jak tylko słońce wstaje. Więc mamy plan jeszcze zajechać w kilka miejsc na południu i wjechać w interior. I być może dzisiaj nam się uda wjechać na te wyżyny. Troszkę pewnie będzie chodzenia, ale mamy ambitne plany, także mamy nadzieję, że nam się to uda.